Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jesień. Pora grzybobrania. Właściwie jako stary grzyb mam prawo o tym odcinku coś powiedzieć. Chciałem go nazwać <laughs> tak, żeby końcówka była z grzybnią. Ale to słowo pierwsze jest bardzo nieprzyzwoite, a odcinek jest poświęcony naszej młodzieży, naszym dzieciom. Służę Państwu uprzejmie. Proszę posłuchać. Jesień to pora grzybów. Kurki, rydze, kozaki, podgrzybki, borowiki, gołąbki i maślaki. Są też grzyby trujące, co robią zamieszanie. Można się w naszym lesie jesienią natknąć na nie. Zaczął się szkolny roczek. System wziął dziadki w tryby. Te styczność z grzybem mają, choć nie chodzą na grzyby. Wśród okazów trujących jest jeden groźny, nowy, nie szatan, nie muchomor. To czarnek tępogłowy. Do zmian w kanonie lektur posłużył swym talentem, by wszystkie dzieci w Polsce za życia były święte. Nareszcie te lektury dostaną bardziej ludzkie, papieża całe tomy i Zofii Kossak-Szczuckiej. Myśliciel średniowieczny, do góry wciąż się pnący, w czynach i w przemówieniach. Czarnek to grzyb trujący. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Udostępniamy, lajkujemy, jak się podoba, patronujemy. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia. Kłaniam się Państwu do jutra.